Okej, Harry Potter i Więzień Azkabanu to najlepsza część trylogii o Potterze, no bo wspominałem, że będzie tylko trzech filmów, u nas były tylko trzy filmy omawiane, teraz jesteśmy na trzecim, a nie osiem, tak tylko przypominam. No i to na serio najlepsza część trylogii, tym bardziej ze względu na rzeczy, które zapewne serial internetowy wziął trochę od tego.
To robimy to tak, no co potrzebne? Papiery jakieś? Nie wiem.
No niedokładnie. Musimy działać u źródła. To znaczy musimy sprawić, żeby Julia nie zrobiła nigdy tego, co już zrobiła. Chyba to jest jasne.
Domyślcie się, jaki.
Kto to jest?
To morderca. Jest.
Dobra, nagranie, wróćmy do Więźnia Azkabanu. Więzień Azkabanu to na serio dobry film, mam taką fabułę, że po prostu Sirius Black, czy tam Black, jak zwał, tak zwał, uciekł z więzienia i po prostu niby próbuje dorwać tego tytułowego Potterka. I wokół tego się dzieją różne rzeczy. Tym też podróże w czasie właśnie z którego zapewne wziął ten serial internetowy rzeczy, ale wiadomo. I po prostu tak jakby wokół tych rzeczy się obraca cała fabuła. Chwilę. Widzę, że tego nie zrobiłeś. Widzę, że tej ważnej rzeczy nie zrobiłeś. Gość lub gościuwo, jak zwał, tak zwał. Po prostu zostaw tą rzecz. Najlepiej tą rzecz z dzwoneczkiem. Chodź mi tutaj subskrypcję. Masz 3 sekundy. Raz. Dwa. I moje ostatnie słowo 3. Jeżeli zostawiłeś suba albo zostawiłaś, to jesteś.
Jesteś swój chłop. No, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój.
Dobra, okej. No to więc w takim razie scenariusz jest idealnie rozpisany. Właśnie mimo tylko, że ja nigdy książek nie czytałem, to po prostu tak jakby na serio czuć tego bardzo dobry vibe i zresztą efekty bardzo sprawił od 2001 roku, wtedy 2004. No i na serio, dodatkowo to jak niby zamordowali ptaka, to też bardzo dobry motyw, no, mówię serio. W skrócie polecam wam obejrzeć na streamingu, bo nie wiem, czy w jakichś kinach teraz grają.